Cześć! Witam Cię w odcinku z serii Zadania z informatora Matura dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dziś zrobimy zadanie trzynaste. Podstawa programowa wymagana do tego zadania wyświetla się w tym momencie na ekranie, a teraz przejdźmy już do rozwiązywania. Rozwiąż równanie x minus jeden całość do czwartej odjąć pięć x minus jeden całość do kwadratu plus sześć równa się zero. Jest to zadanie otwarte za trzy punkty, więc już trochę więcej. Zatem warto go nie pomijać i przynajmniej spróbować zacząć robić to zadanie. To równanie może się wydawać dość straszne i od razu pierwsze co powiem, nie podnosimy tego do tych potęg. Nie podnosimy x minus jeden do czwartej i nie podnosimy x minus jeden do drugiej. Jest to najgorsze, co można zrobić w tym momencie, bo dostaniemy równanie czwartego stopnia, którego tak naprawdę nie potrafimy rozwiązywać. Zamiast tego zastosujemy taki trik. Weźmy sobie zmienną t. Może to być jakakolwiek inna, niewiadoma, inna litera. Byle nie x, bo x już mamy. A my teraz tworzymy sobie nową, niewiadomą, nową zmienną. I to t będziemy podstawiać za każde x minus jeden, które pojawia nam się w tym równaniu. Zatem nasze równanie wygląda teraz w następujący sposób. Mamy x minus jeden do czwartej, a za x minus jeden podstawiamy t, czyli to będzie t do czwartej. Minus pięć i teraz mamy x minus jeden do kwadratu, więc możemy podstawić t do kwadratu plus sześć równa się zero. Wciąż mamy równanie czwartego stopnia. Więc pytanie, czy to jest najlepsze podstawienie, jakie możemy zrobić. Możemy teraz wykonać drugie podstawienie, albo od razu wykonać trochę lepsze niż teraz. Zauważmy, że to x minus jeden zawsze jest w parzystej potędze, czyli w czwartej lub w drugiej. Więc zamiast podstawiać po prostu t za x minus jeden, możemy od razu podstawić za x minus jeden do drugiej. Uwaga, tutaj wiadomość z przyszłości. Nie zwracajmy uwagi na te zadania, które są już obliczone niżej. Na razie tylko chciałam przypomnieć, że jeżeli podstawiamy sobie takie t i t jest kwadratem, bo mamy x minus jeden do kwadratu, to musimy zakładać, że t jest większe od zera. To jest ważne w momencie, gdy już dostajemy rozwiązania. Wtedy tutaj te potęgi nam się zmienią, czyli x minus jeden do drugiej, no to faktycznie mamy po prostu t. A teraz jak mamy x minus jeden do czwartej, To to jest tak naprawdę x minus jeden do drugiej i to jeszcze raz do drugiej. A to x minus jeden do drugiej to było nasze t. Czyli tu możemy zapisać, że to jest t, ale do drugiej, czyli tutaj mamy t kwadrat. I teraz mamy już zwykłe równanie kwadratowe, które potrafimy rozwiązywać. Można to zadanie rozwiązać na różne sposoby. My skorzystamy z karty wzorów i rozwiążemy to zadanie korzystając z delty. Deltę liczymy ze wzoru b kwadrat minus cztery a c. U nas a to jest jeden, bo przy t nic nie stoi, b to jest minus pięć i c to jest sześć. Liczymy więc delta równa się b kwadrat minus cztery a c i to się równa b, czyli minus pięć do kwadratu, odjąć cztery razy jeden razy sześć. Minus pięć do kwadratu to to samo co pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć. Odjąć cztery razy jeden to cztery, razy sześć to dwadzieścia cztery. Delta wychodzi nam jaka ładna jeden. I jest to delta większa od zera. Teraz potrzebujemy ilości rozwiązań i wzorów na te rozwiązania. Również jest to w karcie wzorów. Jeśli w tym momencie patrzycie na kartę wzorów, jest to na następnej stronie, już na stronie ósmej, w tym samym rozdziale. Mamy przypadek delta większa od zera, czyli nasze równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania rzeczywiste. I mamy wzory na te rozwiązania. I zauważmy, że tu jest x jeden i x dwa, bo wcześniej było równanie kwadratowe z x. U nas to będzie t jeden i t dwa. Potrzebujemy pierwiastek z delty. W naszym przypadku jest to dość łatwe, bo to jest pierwiastek z jeden, czyli po prostu jeden. No to teraz obliczmy sobie rozwiązanie pierwsze, t jeden minus b, czyli minus minus pięć, minus pierwiastek z delty, to już policzyliśmy, że to jest jeden, przez dwa a, czyli przez dwa razy jeden. Minus minus pięć to jest pięć, odjąć jeden przez dwa razy jeden to jest dwa, czyli to jest cztery przez dwa, czyli po prostu dwa. T dwa to mamy dokładnie to samo, tylko że tu jest plus jeden, czyli to będzie pięć plus jeden przez dwa, czyli sześć przez dwa i to się równa trzy. I teraz znowu uwaga z przyszłości. Jeżeli mamy już obliczone, że t jeden to jest dwa i t dwa to jest trzy, sprawdzamy właśnie, czy t jest większe od zera, bo wcześniej zrobiliśmy to założenie. Gdyby wyszła nam tu ujemna liczba, to wtedy mamy sprzeczność, bo nie mamy kwadratu z ujemnej liczby. To jest dość ważne, no bo może być sytuacja nie taka fajna jak tutaj, czyli wyjdzie nam jakaś ujemna liczba, no i wtedy nie mamy rozwiązań.
A teraz wracamy już do zadania. I teraz tak naprawdę za to, co zrobiliśmy tu wcześniej, tu będziemy mieć już jeden punkt. Teraz wydawałoby się, że tu już będzie drugi punkt za obliczenie tych T jeden i T dwa, ale jeszcze nie do końca, musimy zrobić jeszcze jedną rzecz i to już da nam drugi punkt. Zauważmy, że naszym t wcześniej zapisanym było x minus jeden do kwadratu. Zatem teraz za każde to t, które sobie wyliczyliśmy, czyli ta dwójka i trójka, to będzie właśnie nasze x minus jeden do kwadratu. Czyli zapisujemy tak naprawdę dwa równania. Czyli tak, zamiast t piszemy x minus jeden do kwadratu, tak jak wcześniej tam podstawialiśmy. I to się musi równać dwa. Albo mamy drugie rozwiązanie, czyli x minus jeden do kwadratu musi się równać trzy. I jeżeli to zapiszemy, to już mamy drugi punkt. Nie musimy tego rozwijać, nie musimy tego rozwiązywać i mamy dwa punkty już tak naprawdę. Jeżeli zapisalibyśmy tylko jeden, to trzeba by ten jeden rozwiązać, co będziemy zaraz robić. I wtedy nawet jeżeli tego drugiego nie ma, to też są dwa punkty. Więc w zależności jaką drogą pójdziemy, no ale warto zapisać od razu dwa, bo darmowe punkty, jeszcze nawet się nic nie policzyło. Ok, zajmijmy się na razie tym równaniem x minus jeden do kwadratu równa się dwa. Ja tutaj już przygotowałam wycinek z karty wzorów z rozdziału szóstego strony siódmej, czyli nasze wzory skróconego mnożenia, bo jak widać w każdym z tych równań tak naprawdę mamy wzory skróconego mnożenia i jest to wzór na kwadrat różnicy. Zatem rozwijmy ten kwadrat różnicy. Naszym a to jest x, naszym b jest jeden. Zatem a kwadrat to będzie x do kwadratu minus dwa razy A B, czyli dwa razy x razy jeden, dwa razy jeden to jest dwa, x zostaje i plus b do kwadratu, czyli jeden do kwadratu to jest jeden i to się równa dwa. Przenosimy wszystkie wyrazy na lewą stronę, czyli mamy x kwadrat minus dwa x plus jeden. Przenosimy dwójkę, czyli zmieniamy znak minus dwa, równa się zero. I to jest x kwadrat minus dwa x plus jeden minus dwa daje nam minus jeden, równa się zero. I to równanie już możemy rozwiązać, korzystając z delty, tak jak wcześniej. Czyli znowu musimy policzyć deltę. Naszym a jest jeden, b to minus dwa, a c to minus jeden. Liczymy deltę, b kwadrat minus cztery a c.
Czyli jak sobie podstawimy, mamy minus dwa do kwadratu odjąć cztery razy jeden razy c to jest, uwaga, minus jeden. I wyliczamy. Minus dwa do kwadratu to to samo co dwa do kwadratu, czyli cztery. Odjąć i tak naprawdę dodać, bo mamy dwa minusy i cztery, czyli nasza delta to jest osiem. Tak jak wcześniej potrzebujemy policzyć pierwiastek z delty, czyli to jest pierwiastek z ośmiu, a osiem to przecież to samo co cztery razy dwa, więc możemy z czwórki wyciągnąć pierwiastek. Pierwiastek z cztery to dwa i tu pierwiastki z dwóch. Takie wyciąganie z pierwiastków to jest oczywiście powtórzenie ze szkoły podstawowej, więc tutaj odsyłam do zadań powtórzenie przed egzaminem ósmoklasisty. Tam jest to wytłumaczone w dziale z pierwiastkami. No to teraz możemy rozwiązać nasze równania. X jeden to jest minus b, czyli minus minus dwa to już piszę dwa, minus pierwiastek z delty, czyli minus dwa pierwiastki z dwóch, przez dwa a, dwa razy jeden to jest dwa. Możemy sobie to skrócić, zostaje jeden minus pierwiastek z dwóch. X dwa to jest to samo, tylko z plusem, czyli to jest jeden plus pierwiastek z dwóch. To są nasze dwa rozwiązania. Do rozwiązania zostało nam jeszcze to drugie równanie, przypomnę je tutaj. Czyli mamy do zrobienia tak naprawdę dokładnie to samo, tylko że tym razem równa się trzy. Czyli znowu korzystam ze wzoru skróconego mnożenia. Wiem już, że to jest x kwadrat minus dwa x minus jeden, więc sobie to przepiszę z tego pierwszego równania. To jest x kwadrat minus dwa x plus jeden równa się trzy. Ok. I teraz przerzucamy wszystkie liczby na lewą stronę, czyli mamy x kwadrat minus dwa x plus jeden, trójka na drugą stronę zmienia znak, czyli minus trzy, równa się zero, czyli to jest x kwadrat minus dwa x plus jeden minus trzy daje nam minus dwa, równa się zero. Naszym a jest jeden, b to minus dwa i c to minus dwa. I znów liczymy deltę. Tym razem delta równa się b kwadrat minus cztery a c, to jest jak zawsze, b to jest minus dwa do kwadratu minus cztery razy jeden razy minus dwa. Minus dwa do kwadratu to jest cztery, odjąć, w sumie dodać, bo znowu mamy dwa minusy i cztery razy jeden to cztery, razy dwa to osiem, czyli wychodzi nam cztery plus osiem to dwanaście. Mhm. Znowu potrzebujemy pierwiastek z delty. To jest pierwiastek z dwunastu, a dwanaście to wiemy, że to jest to samo co cztery razy trzy, czyli możemy sobie pierwiastek z czwórki wyliczyć, to jest dwa i zostaje pierwiastek z trzech. No i przechodzimy do rozwiązań. Mieliśmy już x jeden, x dwa, więc napiszę x trzy.
I mamy minus b, czyli minus minus dwa to jest dwa, minus pierwiastek z delty, czyli minus dwa pierwiastki z trzech, przez dwa a, dwa razy jeden to jest dwa. Znowu możemy sobie skrócić, czyli to będzie jeden minus pierwiastek z trzech na x cztery to jest to samo, tylko z plusem, czyli to będzie jeden plus pierwiastek z trzech. I tak naprawdę to są nasze cztery rozwiązania. I za podanie poprawnych czterech rozwiązań mamy trzy punkty. Czyli naszą odpowiedzią będzie x jeden równy jeden minus pierwiastek z dwóch, x dwa równy jeden plus pierwiastek z dwóch, x trzy równe jeden minus pierwiastek z trzech, x cztery równe jeden plus pierwiastek z trzech. To są cztery rozwiązania, wszystkie są poprawne. Na dzisiaj to tyle i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!